Ten mężczyzna dostrzegł uwięzionego psa w zamarzniętym stawie. Bez zastanowienia postanowił rzucić się z pomocą, ryzykując własne życie. Powoli kruszył taflę lodu w kierunku uwięzionego pieska. W końcu dotarł do zmarzniętego czworonoga, ratując mu życie. Co za wspaniały przykład odwagi i bezinteresowności. Kochająca żona postanowiła sprawić swojemu mężowi wyjątkowy prezent. Mężczyzna ma złamane serce po utracie ukochanego psa miesiąc wcześniej. Popatrzcie na jego reakcję, gdy żona przedstawia mu nowego przyjaciela. Mężczyzna przez długi czas nie może opanować łez. Ale na szczęście są to łzy miłości. Co za wspaniały gest ze strony troskliwej i kochającej żony. Tutaj widzimy strażaka, który podczas akcji ratunkowej dostrzegł małego nieprzytomnego kotka, leżącego na podłodze palącego się budynku. Kilka momentów później strażak zakłada maskę tlenową małemu pacjentowi i używa zimnej wody, aby go ocucić. Akcja się powiodła i mały kotek został uratowany. Ten pensjonariusz domu opieki otrzyma zaraz wyjątkowy prezent od jednej ze swoich opiekunek. Kobieta dostrzegła, że jej podopieczny trzymał w rękach zdjęcie swojej zmarłej żony za każdym razem przed pójściem spać. Postanowiła sprawić mu ten wyjątkowy prezent, aby przynajmniej w ten sposób mógł być bliżej swojej ukochanej. Jego reakcja jest po prostu bezcenna. Mężczyźnie tak bardzo spodobał się prezent, że go czule przytula do swojego ciała oraz całuje podobiznę swojej ukochanej żony, jednocześnie płacząc ze wzruszenia. Który z tych aktów dobroci podobał Ci się najbardziej? A może sam doświadczyłeś ostatnio niesamowitych aktów dobroci? Koniecznie daj nam znać w komentarzu. A jeśli podobał Ci się filmik, to zasubskrybuj nasz kanał po więcej inspirujących historii.